Dzisiaj jednak słyszymy także te piękne słowa z listu świętego Jana: co do was, to namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, trwa w was i nie potrzebujecie pouczenia od nikogo, ponieważ Jego namaszczenie poucza was o wszystkim. Nie potrzebujecie pouczenia od nikogo. To jest też jedna z pięknych tajemnic Kościoła, które nazywamy w teologii sensus fidei, zmysłem wiary ludu Bożego, że suma wiernych ma gwarancję od Pana Boga przez Ducha Świętego, że nigdy nie zbłądzi w wierze. Że pojedynczy człowiek, pojedynczy chrześcijanin, nie wyłączając kapłanów lub biskupów, może zbłądzić w wierze. Wiemy, że tak się dzieje. Że czasami autorami herezji, rozdarcia Kościoła byli właśnie kapłani lub biskupi i za czasów Ariusza, który był kapłanem i doprowadził do jednej z największych, najgroźniejszych herezji w starożytnym Kościele, zanim poszło prawie sześćdziesiąt procent biskupów katolickiego świata, odpadło od wiary. Luter przecież też był augustianinem, był zakonnikiem, był kapłanem, więc autorami tych najbardziej raniących Kościół herezji, rozdarć byli duchowni. Ale też ludzie, katolicy w całości, lud Boży, w jakiś intuicyjny sposób nie dał się zwieść i mając to namaszczenie od Ducha Świętego wynikające z chrztu, czasami nie mając nawet wiedzy teologicznej, po prostu czuli, że to jest nieprawda, że nie wolno w tym kierunku iść. Oczywiście miało to różne także nieraz dramatyczno-zabawne wymiary, jak za czasów właśnie świętego Bazylego, Grzegorza z Nyssy i Nazjanzu, to właśnie w ich pismach, w listach możemy odnaleźć takie świadectwa, że ludzie na targowisku kłócili się o bóstwo Chrystusa i dochodziło do takich emocji, że nieraz jedna straganiarka w drugą jakimś zdechłym kurczakiem rzuciła, ponieważ walka była na całego, ale pokazuje to jedną rzecz, że ludziom wtedy o coś chodziło. Że nie mówili, a to wszystko jedno, nieważne w jakiego Boga się wierzy, bylebyśmy byli dobrymi ludźmi. Tylko pokazuje to, że jest taka prawda, za którą trzeba walczyć i nie można powiedzieć, że to wszystko jedno. Nawet jeżeli czasami z tego powodu można oberwać jajcem albo w emocjach kogoś nim trafić. Ponieważ chodzi o, o prawdę, o nasze życie. I ludzie wschodu, mając ten swój też temperament, Potrafili w ten sposób działać. Nie, nie inaczej wyglądały potem zresztą sobory biskupie, o których my często z taką wielką, już mówimy, estymą, wielki sobór się odbył, to tu, to tam, to słynne, ale, ale prawda była taka, że nieraz biskupi jeden do drugiego, jak już argumentów nie stawało, podchodzili, z liścia strzelił drugiemu, żeby się tamten opamiętał. I był to też jakiś argument w dyskusji. Sławne są słowa świętego Hieronima, który na wieść o śmierci świętego Rufina, z którym absolutnie się nie zgadzał, powiedział: wreszcie zdechł ten stary skorpion. Więc rzucanie eleganckich inwektyw należało też do domeny świętych, ale pokazywało jedną rzecz, że o coś im chodziło, że nie było im wszystko jedno, że namaszczenie, które ma się od Ducha Świętego, jest żywe i dotyczy żywych ludzi i żywych tematów. Że nie kłócimy się o jakieś idee filozoficzne, tylko kłócimy się nieraz o nasze życie. O to, jakie objawia Bóg w swojej prawdzie w świecie, który dotknięty jest kłamstwem. Więc są takie granice, których już przekroczyć nie można, gdzie kompromis nie jest możliwy.